Trójkąt bermudzki, ziom. I tyle nas widziałeś, co? Ahoj, yo, ej, yo, ej.
Cirrus na niebie, pogoda się zjebie. Pożygamy, zobaczymy.
Ojciec mi mówił, co ważne, ale potwierdzał to w czynach. Tak jest do dziś, za to szacunek, miłość syna. Dlatego pewnie nie wyrosłem na skurwysyna. Robię swoje, na luzie, nie lubię się spinać. W życiu problemów jest z dupy jak ludzi w Chinach. Mamy swój chill out, wiosła, żagiel, turbina. Nie chwytam karabinu, biorę łyka ginu. Free do bitu na pokładzie hula wiatr. Prowadząc w nieznane, dziób rozbija fale. To skomplikowane, jak status związku. Trzymaj rumpel, ziomku, ściągaj foki, kontruj. To twoja łódź, w sieci kłopotów się nie wplątuj. Już lepiej zrobić postój, zarzuć kotwicę wniosków. Na jakiś czas, wróć do portu. Ja robię tak, w moich rękach, nogach cały świat. Jak się masz, oby dobrze, bon voyage.
Ziom, gdy widzisz sztorm, zawróć swą łódź, wracaj na ląd, nie płyń pod prąd, flaga na maszt, nie idź na dno, jeszcze nie czas, by kończyć to. Gdy widzisz sztorm, zawróć swą łódź, wracaj na ląd, nie płyń pod prąd, flaga na maszt, nie idź na dno, jeszcze nie czas. Ziom, gdy widzisz sztorm, zawróć swą łódź, wracaj na ląd.
Zła decyzja podjęta w dobrym momencie bywa lepsza niż ta świetna podjęta chwilę za późno. Pamiętaj, morze oddziela chłopców od mężczyzn, ale sztorm zaraz po tym oddzieli mężczyzn od głupców. Gdy zaczynasz wątpić, to jesteś już spóźniony. Nieistotne, czy żeglujesz łódką, czy galeonem. Ty nie obieraj kursu, kiedy punkt jest ruchomy. I nigdy nie pij rumu z wkurwionym Posejdonem. Gdy na horyzoncie burza, kieruj dziób na kilwater. Żadna szalupa nie jest lepsza niż statek. Choćbyś upadł, to wstaniesz jak przystało na żeglarza. Kiedyś statki były z drewna, a ludzie z żelaza. To się nie zdarza, wiesz, ocean nie jest po kolana, a historia twoja wiatrem ani falą napisana też. Odpuść, zawróć, gdy zagrożenie się wyłania. Zmienność decyzji zapewnia ciągłość przetrwania. Nieważne, co wskazuje radar czy echosonda, nawet najlepszym przydarza się abordaż.
Ziom, gdy widzisz sztorm, zawróć swą łódź, wracaj na ląd, nie płyń pod prąd, flaga na maszt, nie idź na dno, jeszcze nie czas, by kończyć to. Gdy widzisz sztorm, zawróć swą łódź, wracaj na ląd, nie płyń pod prąd, flaga na maszt, nie idź na dno, jeszcze nie czas. Ziom, gdy widzisz sztorm, zawróć swą łódź, wracaj na ląd.